Witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj przed Wami samochód Alfa Romeo 166. I na wstępie chciałem bardzo serdecznie podziękować właścicielowi tego auta za udostępnienie mi go do nagrania. I oczywiście chciałbym zaprosić kolejnych Alfa maniaków, ale i też maniaków innych marek, aby zagadywali do mnie, pisali. Piszcie śmiało na Instagramie, na maila, na Facebooku. Linki, całe informacje znajdziecie w opisie tego filmu. No a dzisiaj przed Wami kolejna Alfa Romeo, czyli mieliśmy w niedawnym czasie Giulię, Giuliettę, Mito, no i dzisiaj 166, a jeszcze w zeszłym roku albo 2 lata temu nagrywałem 159, także powoli, powoli wszystkie Alfa Romeo niedługo będę miał nagrane. A powiem Wam szczerze, że o tym modelu 166 myślałem jeszcze kiedyś jako moje pierwsze auto, no ale to był samochód niedostępny w tamtych latach, kiedy miałem 18 lat, prawo jazdy. Te samochody kosztowały poliftowe, bo one mi się te samochody podobały w poliftowych budach, czyli już ze zmodyfikowanym przodem, no to one wtedy kosztowały tak 30 tysięcy, to była kwota dla mnie abstrakcyjna kwota i nie było mnie po prostu na takie auto stać. No i skończyłem z Golfem dwójką, <laughs> ale mimo wszystko miałem swój pierwszy samochód. Ale wracając do Alfy 166, jest to przedliftowa wersja, co możemy poznać po właśnie tym charakterystycznym, takim można powiedzieć smutnym przodzie. Auto zadebiutowało w 98 roku, a produkcja trwała do 2007 roku, czyli prawie 10 lat. Po drodze był właśnie taki facelifting w 2003 roku, który diametralnie odwrócił, diametralnie Alfa Romeo przestylizowała ten przód, zostawiając kompletnie resztę nadwozia, bo tak naprawdę cały samochód wygląda pięknie, tylko ten przód delikatnie właśnie wystarczyło zmienić i ten samochód już wyglądał o wiele, o wiele lepiej. No oczywiście, jak już większość z Was wie, ten samochód nie odniósł niestety sukcesu na rynku i w dzisiejszym materiale postaram się Wam przybliżyć, dlaczego właśnie ten samochód nie odniósł sukcesu na rynku, jak chociażby Mercedes klasa E, BMW 5 czy Audi A6, które chyba dzisiaj jest najpopularniejszym przedstawicielem klasy wyższej, bo jest to klasa wyższa.
Najważniejszą cechą, która tutaj jest w tym samochodzie, w tym konkretnym egzemplarzu, to jest silnik, którego pojemność wynosi 3.0 V6. Znana konstrukcja silników, projektant Busso, czyli 3.0 V6 o mocy 221 koni, czyli silniki, mówi się, że to są jedne z najlepiej brzmiących silników. Tutaj oznaczenie, nie wiem dlaczego, jest 3.2 V6. 3.2 V6 to była taka ostatni taki wypust silników Busso. No tutaj właściciel jeszcze przeprowadził modyfikację sterownika w zakładzie tuningowym i ponoć udało się wycisnąć więcej koni z tego samochodu, aczkolwiek jak sam powiedział, no jakoś tego mocno się nie odczuwa. Wiadomo, silnik benzynowy wolnossący, więc i te przyrosty nie są jakieś tam takie duże, jak w silniku chociażby z turbosprężarką. Jak sami widzicie, mamy tutaj poczwórną końcówkę układu wydechowego, a zmianę tę, modyfikację tą właściciel wykonał sam, ponieważ prowadzi mechanikę pojazdową. Zresztą tutaj widzę, są ramki reklamowe, jeżeli chodzi o tą mechanikę pojazdową. I wydech jest od któregoś z modeli samochodów BMW, bo oryginalnie mieliśmy tutaj dwie końcówki układu wydechowego, które zlokalizowane były z lewej strony. Jak sami widzicie, samochód jest po pierwsze w bardzo ciekawym i najrzadszym silniku 3.0 V6 Busso, to jest raz, ten silnik jest najbardziej poszukiwany aktualnie, a po drugie ma bardzo specyficzny i niespotykany, serio, naprawdę niespotykany kolor, to jest kolor typu kameleon. I przed tym nagraniem, ja jak dostałem zdjęcia od właściciela tego auta, zastanawiałem się, czy to jest w ogóle oryginalny lakier. Dlatego też skontaktowałem się z moim dobrym kolegą, który sprzedaje Fiaty, no i też Alfy już od dobrych 10, może nawet 15 lat. I powiem wam szczerze i uczciwie, że ponoć ten kolor to jest oryginał. Czyli taki kameleon mogliśmy sobie do tego samochodu zamówić. Jeżeli to jest prawda, no to szczerze to jest naprawdę jak na 99 rok, bo ten samochód jest z 99 roku, to jest naprawdę sztos. Nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu, ale ten kolor mieni się na różne odcienie srebrnego, niebieskiego, na zielonym kończąc. Także wygląda to naprawdę rewelacyjnie, natomiast minusem są oczywiście koszty takiego lakieru i technika lakierowania nadwozia. Jeżeli macie do polakierowania jakiś element, no to trzeba szukać naprawdę lakiernika, który potrafi to zrobić i tego samochodu Wam po prostu no, nie spierdzieli, mówiąc kolokwialnie.
To, co najbardziej myślę, że wszystkich interesuje, to 3-litrowe Busso V6, 24 zawory po dwa wałki na głowicę. Pojemność 3 litrów, moc 221 koni. No oczywiście był również ten mocniejszy 3,2 litra V6. Zwróćcie uwagę, jak zamontowany jest silnik. Jednostka jest umiejscowiona poprzecznie, nie jest niestety wzdłużnie zamocowana, z tego względu, że auto ma napęd na przednią oś. Jest to wynik tego, że Alfa Romeo została przejęta przez Fiata. Starsze modele Alfy Romeo miały napęd na tylną oś. No to aktualnie na szczęście się zmieniło i aktualne modele Alfa Romeo, tak jak mówiłem o odcinku z Giulią, mają napęd na tył. Chociaż wiadomo, w większości klienci zamawiają napęd na 4 koła. Przejdźmy teraz do wnętrza i słuchajcie, tak wygląda kluczyk, niestety, strasznie po latach to wygląda. Tu odpadło, widzę logo Alfa Romeo. Nie wiem, czy to jest oryginalny kluczyk takiego koloru, ale no cóż, taki ma właściciel, niestety jeden, jaki posiada. No i oczywiście dostęp do tego samochodu, 99 rok, jest za pomocą kluczyka, czyli możemy centralnym zamkiem otwierać, zamykać szyby. No w tamtych latach to też było coś. No i jeżeli chodzi o samo otwieranie i zamykanie się tych drzwi, to powiem Wam szczerze, jak po tym przebiegu, bo auto ma 270 tysięcy praktycznie, no to te przednie drzwi od strony kierowcy zamykają i otwierają się naprawdę bardzo solidnie. W ogóle jakość tych działania tych klamek jest również bardzo solidna. Na poziomie samochodów z tamtych lat właśnie typu BMW serii 5 czy Audi A6 czy Mercedes klasy E. Nie odbiegają absolutnie te drzwi pod tym względem, jeżeli chodzi o solidność otwierania i zamykania. Tak samo wnętrze. Zwróćcie uwagę, jak mamy wykończoną tutaj, jak wykończone jest tutaj wnętrze tego konkretnego egzemplarza. Zobaczcie, tutaj mamy wszystko obite skórą. Zwróćcie uwagę na to, że auto ma, teraz ciężka matematyka dla mnie będzie, 23 lata. 90, nie, 22 lata, przepraszam.
I jak to wszystko jest zadbane, to słuchajcie, nie jest w ogóle w żadnym stopniu zużyte. Tutaj te doły, te tworzywo, tu w środku nawet jest ta kieszeń od strony wnętrza, od strony kierowcy wykończona takim materiałem, żeby to nie rezonowało, nie hałasowało. To oczywiście wszystko jest twarde, aczkolwiek zwróćcie uwagę, że jest naprawdę bardzo zadbane. Tak samo tutaj przyciski od otwierania szyby, od regulacji lusterek, wszystko wygląda naprawdę bardzo fajnie. Tak samo fotel. Ja sobie tu przysiądę na progu, zobaczcie, piękne logo Alfa Romeo, zagłówki, boczki fotela, no tutaj delikatne jakieś tam ślady zużycia, no ale auto ma, no za chwilkę to pokażę, 270 czy tam 267, coś koło tego przejechane tysięcy kilometrów. Fotele są oczywiście w pełni elektryczne, czyli mamy przód, tył, góra, dół. Regulowana wysokość tutaj o przedniej części tego siedziska, no i ogólnie wysokości siedziska. Także naprawdę regulacja tego fotela jest w wielu, wielu płaszczyznach, co mnie osobiście, no jakby nie patrzeć, zaskoczyło. Mamy także tutaj, zwróćcie uwagę, podgrzewanie przednich foteli. Idziemy dalej. Kierownica, no i po niej właśnie chyba najbardziej widać ten przebieg. Jest tutaj delikatnie przetarta, wykończona z tego, co się zorientowałem, z prawdziwego drewna. Tutaj również są delikatne przetarcia. No i charakterystyczna kierownica dla tamtych lat, czyli właśnie taka mała, można powiedzieć, z taką małą poduszką, bez jeszcze tutaj sterowania radiem. No niestety takich gadżetów wtedy jeszcze nie było. Piękny tutaj panel z takiego drewnopodobnego materiału. To drewnem, no niestety nazwać nie mogę, bo ja czuję pod ręką, że to jest plastik, to nie jest fornir jak w Mercedesach. No aczkolwiek po latach również zachował ten materiał taką świeżość, nawet nie jest, powiem wam szczerze, to jakoś porysowany i czy zniszczony. No jedynie tutaj ta dźwignia zmiany biegów, jest to czterostopniowy automat firmy ZF. No i dobra, zobaczmy ten przebieg. Uwaga, ile tutaj było. Uwaga, już pokazuję. 268 tysięcy kilometrów, już prawie 269 tysięcy kilometrów. No i jak sami widzicie, to naprawdę wszystko wygląda bardzo ładnie. Pierwsze w zasadzie, na co zwróciłem uwagę, kiedy wsiadłem do tego egzemplarza, to jest wielkość wnętrza. Pomimo że samochód jest klasy wyższej, no nie jest tak duży jak Audi A6, zdecydowanie bliżej będzie mu tutaj do BMW serii 5, które również, jeżeli chodzi o Audi A6, wypada pod tym względem tego wnętrza no troszkę blado.
Ja mam 1,82 m i słuchajcie, miałem lekki problem z ustawieniem sobie fotela pod moje gabaryty. Kilkukrotnie ustawiałem fotel, no i aktualna pozycja, jaką zajmuję, to jest taka optymalna dla mnie i powiem Wam szczerze, że no niestety nie jestem w stanie sobie tutaj założyć ręki za kierownicę. Ta kierownica jest oddalona za bardzo ode mnie. Jeżeli ja natomiast przysunę się do przodu, kierownica jest oczywiście maksymalnie wyciągnięta w moją stronę i opuszczona w dół. No to jeżeli ja przysunę się do tej kierownicy, to z kolei będę uderzał już praktycznie kolanami tutaj, chociażby od kluczyk, tak? Także no ta pozycja jest dla mnie najbardziej optymalna. Nie chcę sobie też pochylać oparcia siedziska bardziej pionowo, bo z kolei no będę siedział jak na stołku. Dobra, mniejsza o to. Mam 1,82 m wzrostu, ustawiłem fotel pod siebie i słuchajcie, nad moją głową mam 4 palce wolnej przestrzeni, czyli tego miejsca tutaj nie brakuje. Bardzo fajna jest ta właśnie, co wcześniej powiedziałem, poduszeczka, ponieważ my trzymając tutaj rękę, trzymamy właśnie sobie tą rękę, ten łokieć na poduszeczce. Ciężki ten polski język. Tutaj po prawej stronie mamy podłokietnik. No niestety nie jest regulowany. W tym podłokietniku znajdujemy schowek, ekran od nawigacji, od systemu audio. Już pokazuję, tylko będę musiał ściszyć, z monochromatycznym wyświetlaczem, czyli nie mamy tutaj kolorów, chociaż <laughs> można powiedzieć, że kolory są, no bo jest kolor zielony, ale <laughs> po prostu napisy były koloru zielonego, a cała reszta jest czarna. Mi osobiście naprawdę bardzo się coś takiego podoba. Mamy nawet tutaj, zobaczcie, nawigację, no niestety ona nie działa. Dlaczego? Ponieważ ponoć nie było dostępnej w ogóle nawigacji, przewidzianej nawigacji na rynek polski. Szkoda. Zobaczmy sobie, jak wygląda tutaj miejsce z tyłu. Znowu te przetłoczenie, które bardzo mi się podoba. Kanapa, która jest wyprofilowana typowo pod dwie osoby. Zwróćcie uwagę, ja tutaj wpadłem wręcz. Naprawdę siedzi się bardzo miękko, bardzo komfortowo. Ta kanapa jest mięciutka, wyprofilowana, tak jak powiedziałem, pod dwie osoby. Znajdziemy tutaj także podłokietnik. Zobaczcie, bardzo fajnie wykończony, również z tej skóry prawdziwej, nie to co teraz się robi. No już podłokietnik taki miękki nie jest, aczkolwiek jest bardzo komfortowy. No i słuchajcie, mam 1,82 m, nie będę tutaj może zamykał drzwi, żebyście wszystko widzieli. No i teraz miejsca, tak? O ile na nogi dla mnie tego miejsca, zwróćcie uwagę, jest naprawdę dużo, bo jeszcze mam 5 palców wolnych przestrzeni, tak na spokojnie.
Mam tutaj miejsce na swoje stopy. Jak zamkniemy te drzwi, to mam miejsce tutaj także na moją lewą rękę. No już niestety nie ma tutaj takiego miękkiego wykończenia. To już jest twarde, a szkoda. Aczkolwiek tutaj dalej mamy tę miękką, fajną skórę. W środku również jest tutaj z tej strony wyścielone jakimś materiałem, żeby nam nie stukało tutaj, nie rezonowało to, co będziemy tu przewozić. Natomiast nad moją głową, słuchajcie, miejsca nie ma. Ja już szoruję moją łysiną, a w zasadzie moją łysą głową, bo włosów nie mam, o tutaj pod sufitkę. Także no, nad głową miejsca brakuje. Przyznam szczerze, jeżeli ktoś ma więcej wzrostu niż 1,82 m, no to będzie tutaj niezadowolony. Ale za to zadowolony będzie z... Zobaczcie, jak to wszystko ładnie wygląda. No nie wiem, no podoba Wam się to? Bo mi naprawdę bardzo się podoba. Wygląda to po prostu rewelacyjnie. Coś pięknego. Uwaga, start. To jest po prostu miód. Miód na uszy. A, słuchajcie, takich silników już niestety no się nie robi do takich, <laughs> można powiedzieć, zwykłych samochodów. Bo teraz 3-litrowe V6, no to tak, Maserati, w Giulii Quadrifoglio, czyli takie topowe, już naprawdę takie topowe, można powiedzieć, auta. Natomiast w takich zwykłych cywilnych, no co to jest? Proszę bardzo, jakimś skuterem tu jeżdżą. A w takich zwykłych autach, no to 3-litrowe V6, no to już sorry, no ludzie, nie uświadczymy niestety. Co najwyżej 2-litrowe turbo. Widzę, że gościu tam naprawdę nieźle popierdziela tym go-karcikiem. No i dobra, przed chwilą nagrywałem dla Was, ale okazało się, że mikrofon leżał tutaj, więc muszę to powtórzyć i spróbować przekazać jeszcze raz to samo. A więc pierwsze co... Kurde, jaka Polska bogata, 911, Panamera, no rewelka. Pierwsze, na co zwróciłem uwagę, kiedy wsiadłem do tegoż samochodu, to zaskoczył mnie komfort, bo te fotele są naprawdę bardzo wygodne, bardzo fajnie nawet trzymają te moje ciało, zwłaszcza tutaj w skórzanej kurtce na zakręcie. Aczkolwiek jest problem właśnie z ustawieniem tych foteli i to jest moim zdaniem największy minus tego auta, czyli z ustawieniem pozycji za kierownicą, z ustawieniem właściwej pozycji za kierownicą. Ja rozumiem auta japońskie, które faktycznie są projektowane dla małych kurdupli, no ale słuchajcie, Alfa Romeo, włoski samochód, czy Włosi są tacy niscy? No i chyba nie, Włosi to raczej wysoki naród, więc kurde, cholera, dlaczego nie ma możliwości siedzenia tutaj bardzo nisko i większej regulacji, jakby nie patrzeć, tych foteli? Dlaczego Znaczy okej, regulacja foteli jest dobra, ale jakoś tutaj coś nie wyszło, ponieważ jeżeli ja siedzę w odpowiedniej dla siebie odległości od tej kierownicy, no to trzymam ręce wtedy odpowiednio na kierownicy, ale po prostu siedzę za blisko konsoli i na odwrót, jeżeli odsunę się od tej konsoli, no to ja tutaj nie mogę sobie ręki wsadzić za tą kierownicę tak, jakbym chciał, tak? Czyli ja po prostu muszę się przysuwać do tej kierownicy, żeby tą kierownicą odpowiednio operować. No coś tutaj nie poszło. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Myślę, że wiecie. Natomiast na plus jest na pewno prowadzenie tego auta, bo pomimo tego, że mamy tutaj napęd na przednią oś, to ten samochód prowadzi się naprawdę, słuchajcie, bardzo fajnie. Bardzo fajnie się również jeździ tym samochodem podczas wyższych prędkości. Robimy sobie teraz kickdowna. Ta skrzynia jakoś tak nie redukuje specjalnie. Wkręcamy się na obroty. Słuchajcie, jedziemy już 120, a nawet i ciutkę więcej, 122. O, nawet lepiej, żebyście nie widzieli. I powiem Wam szczerze, przy takiej prędkości, która jest bardziej jednak na niemieckie autostrady, ten samochód jest dalej w miarę cichy. Ja oczywiście nie mówię, że on jest mega cichy, ale myślałem, że będzie gorzej, szczerze powiedziawszy. Dlatego też podróżuje się naprawdę tym samochodem bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Pomimo że czterobiegowa skrzynia, bo mamy tutaj 4 biegi, konstrukcja typu ZF, bardzo fajna przekładnia, trwała, jakby nie patrzeć, aczkolwiek już po remoncie, ponieważ, no właśnie, tego nie powiedziałem, a miałem o tym powiedzieć już na początku tego materiału. Słuchajcie, właściciel wpakował w ten samochód ponad 20 tysięcy złotych. Tak, tak, ponad 20 tysięcy, czy 25 chyba nawet, ale przyjmijmy, ponad 20 tysięcy złotych. No właśnie, co robił? Coś tam wspominał o silniku, coś tam wspominał o skrzyni biegów, czyli remont skrzyni biegów, remont silnika, bodajże głowicę, no i kilka takich, <laughs> można powiedzieć, pierdół i mamy 20 tysięcy złotych. No niestety, ale trochę eksploatacja tego samochodu, jeżeli jest on troszkę zaniedbany, kosztuje. Ten egzemplarz akurat jest fajny, zdrowy, więc zdziwiło mnie szczerze mówiąc to, że no tutaj trzeba było włożyć taką, no niemałą jakby sakiewkę pieniędzy. Ale słuchajcie, no samochód dobrze prosperuje. Ja myślę, że to, no może lokata kapitału to jakaś wielka nie będzie, aczkolwiek przyszłościowo, bo teraz jeszcze te samochody jakoś super drogie nie są, myślę, że przyszłościowo nawet, nawet warto.
No akurat nie udało się go wkręcić wyżej. Szkoda. No ale zobaczcie, prowadzi się go naprawdę super. No nie jest to go-kart, bo auto nie jest jakoś małe, ale powiem Wam, że naprawdę fajnie się tym jeździ. Słuchajcie, to jest naprawdę, mówię, no bliżej BMK piątki. No Mercedesem sobie tak nie pojedziecie, no nie. A szóstką już bliżej. A szóstką już bliżej. To tak. 99 rok, słuchajcie, ludzie, no to nie jest nowe auto, nie? No czuć jednak, że ten samochód jest doinwestowany, naprawdę. Podejrzewam, że zawieszenie, te sprawy. Delikatnie podniesiona moc, aczkolwiek sam właściciel mówi, że no jakoś tego tam mocno, specjalnie nie odczuwa. No ale największą wadą chyba tego wszystkiego to są hamulce, które akurat jeszcze tutaj piszczą. Właściciel kombinował z różnymi klockami, TRW, Brembo, no i dalej to wszystko piszczy. Może ktoś z Was, miłośnik Alfa Romeo, będzie wiedział, zna receptę, dlaczego tutaj piszczą. No właśnie nie wiadomo, czy to klocki, ale no przy hamowaniu. I tylko na rozgrzanych hamulcach i to na przedniej osi konkretniej właściciel wskazał na lewą stronę, czyli przednia oś, lewa strona, tam coś piszczy. Mi się wydaje, że no może być coś, jeżeli chodzi o termikę, tak, czyli mamy ciepło, metal zwiększa swoją objętość, on się rozrasta i coś tam wtedy właśnie o siebie trze i przez to mamy właśnie taki, a nie inny efekt. No cóż, podsumowując piękną Alfę Romeo, czy mi się ten samochód podoba? Tak, szczerze powiedziawszy, bardzo mi się podoba, aczkolwiek jednak bardziej skłaniałbym się w wersji poliftingowej, natomiast samo wnętrze jest po prostu piękne. Przebolałbym naprawdę tą pozycję za kierownicą, tu nie ma dramatu. Też przyznam szczerze, że kilka kilometrów już tym samochodem zrobiłem i powiem Wam, że no już nawet się z tym przyzwyczaiłem, obyłem się. Samochód da się zagazować, aczkolwiek jeżeli ktoś myśli o aucie na weekendy, no to no nie polecałbym, chyba lepiej bez gazu jednak. No i tyle. Kupować, cieszyć się, bo te egzemplarze naprawdę drogie nie są. Oczywiście zwróćcie uwagę, ile trzeba włożyć w taki egzemplarz, bo może on kosztować 10 tysięcy, ale włożycie w niego kolejne 10 tysięcy. Albo kupić zadbany, w który już ktoś jednak władował niemałą sakiewkę pieniędzy. Zresztą ten wybór już należy do Was. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego materiału. Ja już się z Wami żegnam. Zapraszam do komentowania, subskrybowania.
No i oczywiście do zgłaszania się ze swoimi samochodami. Chciałbym być w ciągłości, chciałbym nagrywać i nie tylko Alfa Romeo, chociaż ja widzę, że jednak alfiści to jest naprawdę przemiła grupa motoznawców, miłośników motoryzacji i dotychczas no chyba z tymi ludźmi najwięcej miałem do czynienia. Tak, myślę, że tak. Alfiści to jak na razie dla mnie najlepsza grupa, ludzie najbardziej serdeczni, naprawdę, którzy chcą się dzielić wiedzą. Także jeszcze raz dzięki serdeczne, do zobaczenia w kolejnym materiale. Zajrzyjcie do linku, do opisu filmu, tam znajdziecie linki, aby się ze mną skontaktować. Dzięki. Znowu Jaguar. To chyba znowu był F-Pace SVR, bo ten samochód za mną chodzi, niewątpliwie. Chyba muszę go kupić. 600 tysięcy, co to jest? 600 tysięcy jest mój. Dobra, dzięki serdeczne, trzymajcie się, na razie, cześć.